Siema, jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chcę was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, żeby dać łapeczkę w górę i co? Miłego oglądanka. No furę zbierasz? No stary, na Opelka. I tak się w to gra? Chyba wolałem w Devura pograć. A się tego wystraszyłem. Ty rozumiesz, kurwa, ja się tego wystraszyłem. Czemu te okna tu wszystkie uderzają? Co to kurwa ma być? A jak ja mam wejść w interakcję z... O, ty baterię mam. Ty, bo coś tam biegało. Ja tam nie idę. Ja mam kanalizacją iść? To jest kurwa jakiś żart? To jest kurwa jakiś żart, stary? Nie chciałem grać w FNAFa. Co to kurwa było? Oj, oj, oj. A ja mogę tak po prostu stąd wyjść i tyle? I mieć to wyjebane? No i trochę, ja już mam tak trochę dość tej gry. Nie, co ja zrobiłem? On tam był, tam mi się nie chce. Ja sobie mogę pójść. Co kurwa? Jak ja mam reagować mocniej? Ja się kurwa boję jak skurwysyn. Co to kurwa było? Czemu on mnie nazwał prosiaczkiem? Pojebało go. O, kolega. A on jest przyjazny? Że miłosierny Boże, zesłałeś mi apostoła, broń swe życie, synu, bo zostałeś powołany. Proclaim the gospel? Co to znaczy? Wszedłem do środka, jestem, że tam się nie chce czytać. Zadanie ucieknij z psychiatryka, dostań się do pomieszczenia ochrony, aby odblokować frontowe drzwi. WCL, spierdalaj. Czekaj, co ja miałem zrobić? Gdzie się miałem dostać? Gdzie to było? Tu. Dostać się do pomieszczenia ochrony, aby odblokować drzwi frontowe. Opisałem, że...
To są drzwi frontowe. Chwila, jak się odpalało tę kamerę tu? Trzyma go jeszcze po wczorajszym melanżu, definitywnie. No, ktoś spierdala? Nie no, w ogóle. Za dużo przed komputerem, definitywnie. Tam coś widać w ogóle na tym streamie? Sorry, jakby ciemnica widzów. No i co? To jest ten security ten room? No tak to wygląda. Ale czy to będzie to? Teraz mikrofon trochę bliżej mordy dam, żebyście mnie lepiej słyszeli. No. Dokumenty. J. Ośrodek badawczy, okej. Przebieg lecznicza, czynności pola morfogenicznego ustabilizowały się na poziomie... Po streamko ogarniemy. Diagnostyka, spirometria wykazała lekkie nagromadzenie śluzów w oskrzelach. Wyniki badania magnetycznych musiały być skrybowane podczas wywiadu lekarskiego. Pasy zostały przerobione tak, by odpowiadały ogromnej posturze pacjenta. To Oliwia przyjechała, ja sobie myślę, co mi tak napierdala za oknem. Panie, ty. <laughs> Ja nie chcę. Chwila. Od koledzy! Ale panowie, a to są ci? No ten też trochę źle skończył. Ten taki psychopata. Ten to taki zygiemka. A to jest ten, który mnie znalazł wcześniej? Ale i tak, który pierdolnici, że oni tu zostali. Chyba że to się jakoś przed chwilą stało. Ale i tak nie chciałbym tu siedzieć. Mogę tu wszystko... Oczywiście, że kurwa nie mogę. A tu jest jakieś przejście? Jest! Aha! Czemu tu jest taka muzyczka? No wygląda na przyjaznego. On ma kartę. O, do pomieszczenia ochrony. Chwilę, czy ja tą muzyczkę mogę jakoś wypierdolić? Jest głośność. Głośność może być na fulla, to jest okej. Ale ja bardziej się boję tego, że będzie... Znaczy ta muzyczka mnie bardziej wkurwia. Ale chyba nie mogę tego skasować. Ale chwilę, gammę podwyższę, byście cokolwiek widzieli. Jakbym ja miał tak grać, to ja wpadnę na zawał, tak szczerze. Dobra, jestem pierdolnięty jednak. Dobra, coś widzicie, chyba lepiej, no. Okej, ja mam teraz tu wejść? O nie, miałem... Bóg zapłać, ja muszę iść do tego. No ja znowu muszę koło tego Kocham cię, Boże, jak coś. Spierdalaj! Ej, jak mam odrzucić stąd? Ej, dobra, myślę, trochę bardziej się nie wiem w sumie, czego bardziej się obsrałem. Samego tego gnoja, czy tego, że na mnie skoczył? Spierdalaj, kurwa, czołgaj się po tej ziemi. Dobra, ale teraz gdzie było to? Gdzie było to pomieszczenie, kurwa, security? To było to. To nie było to, to musi być gdzieś... Dobra, wydawało mi się, że ktoś tam, kurwa, szedł. Już mam, kurwa, schizofrenię. To wygląda, jakby to mogło być... No nie, to jest to. No to jest pewnie w drugą stronę. Nie chcę, nie, ja już chcę stąd wyjść, tak szczerze. Tu jest kibel. Nic tu nie ma. Tu jakoś? To, ale oni zabarykadowali. Może patrzeć za siebie, skądś Q?
Co to kurwa mać było? Czemu tu flaki leżą? Nie. Przecież on tam będzie teraz. Znowu ten, który mnie nazwał prosiaczkiem. A ten ziomek chyba przebiegł. Chyba dobrze, że to się schowałem. W Twitch, Administration, it's fake body, it's fake blood. I boję się tak szczerze, boję się jak skurwysyn, tak szczerze. O, o, o. Dobry. Ja mam tego użyć? A to nie był ten fajny? Co za śmieć? To kurwa? O prosiaczku. Bo jeśli prawda prosiaczek, znajdę was wszystkie. Suki, o kurwa, agresywnie trochę. Ja może mi stąd wypierdalać. Ja tam mam iść? Nie, miałem iść do piwnicy, nie? Ja tu mam iść? No chyba nie ma chuja. Ej, to jest kurwa jakiś żart? Zapisywanie. No to zaczynamy gierkę.
5 hours later.
Ej, ty, a gdzie jest ta dźwignia? Ej, minęła chwila, a jestem już obsrany. A ja gram w to od pół godziny niecałe. Ja tu padnę na zawał. Ja stąd nie wychodzę. Tu idzie. Coś tak kurwa mi się wydaje, że tu może siedzieć. Ej, myślicie, że już mogę wychodzić?
Who are you?
A! Właź tu! Szmato! Nie! Ty kurwo! Nie, tak blisko było. Co teraz? O, ja żyję! Ja odpaliłem. Nie. Ja środkowego nie odpaliłem. Ja tam mam wrócić. A ile ja mam HP? Ja tam muszę wrócić. Ja nie odpaliłem tego środkowego. Ej, gdzie ja widzę swoje HP? Po prostu poczuję, jak umrę. Muszę biec. To było od razu na wejściu. Klikam i spierdalam sprintem z powrotem. Co tam pisała? Co tam pisała? Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik, aby zresetować generator. Kiedy mi jakieś piwo postawisz? Mogę ci postawić. Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik. Dwie pompy odpaliłem. A gdzie jest główny bezpiecznik? Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik. Dobra, dwie pompy odpaliłem. Główny bezpiecznik, ale gdzie on jest tam, kurwa? A to nie będzie ten pokój, do którego ja wbiegłem? W którym on mnie zaczął tłuc?
Ah!
Oh, that's hot. That's hot.
Ty! Nie, ja nie mam mnie, nie mam mnie, nie mam mnie. Ja nie wiedziałem, że tu może biec. Co za szmata! Jeszcze powiedz, że on tu biegnie. Skąd ja mogę wiedzieć, ile ja ma HP? Ja tego nie widzę, kurwa, co się odpierdala. Nie, jeszcze tu mi coś chodzi.
This is not okay. This needs to stop now.
I ja pierdolę. A! A kysz! A kysz mi stąd, szatanie! No i chuj. Ty, ja żyję. Dobra, spierdalaj. Gdzie jest główny bezpiecznik? Tu byłem. Tu byłem. Pierdolę. Gdzie jest kurwa ten jebany główny bezpiecznik na tej pierdolonej mapie? To jest jakiś żart czy jaki chuj? Weźcie mi kurwa zajcie. Paliłem te dwie pompy, chyba że on po... To było bez sensu, ja się powinienem na spawnie zresetować. Potem jak on mnie zabije. Czy on jak uderzając mnie jakoś, nie wiem, kurwa, się resetuje. Uruchom dwie pompy i główny bezpiecznik. Dobra, chwila, odpalam filmik na YouTube. Pierdolę. Okej. Szmato. Gdzie ta kurwa jest? Coś czuję, on mnie dwa razy uderzył. Jeszcze raz mnie uderzy i muszę to robić od nowa chyba. Na logikę. Muszę wbiec tam. On tam wszedł do tego pokoju, bo on tam biegnie za mną. Czy mnie trafił na dobre drzwi? Bo tam byłem w jednym z pomieszczeń. Tam masz pierwsze, drugie i trzecie drzwi. Jeśli tam z prawej są jeszcze czwarte, to wiem, gdzie muszę iść. Ostatnia bateria. Ja pierdolę. Nie! No i chuj, nie mam je. Ty, żyję. Ja wbiegłem gdzieś. A nie, on tam stał. To jest chyba tam od razu po lewej. Pokaż mi to jeszcze raz. Tak, to są te drzwi na lewo od razu. Ale on tam stał tym razem, dlatego ja się obsrałem. Chyba. Chyba ta. Ty, no nie wiem. Dobra, chuj, najwyżej mi zajebie. To on tu jest? Jakiś cień widziałem. Chuj, kurwa, najwyżej mi zabije szmata. Ja pierdolę, on już tam stoi. Ja pierdolę. On już tu kurwa jest. On już tam kurwa stał. Nie. To jest kurwa żart, no spierdalaj mi stamtąd. O, tu jest plan. Jestem tu. Tam nie przebiegnę, muszę iść prosto i w lewo i znowu w lewo. Dobra, chuj. Ja pierdolę. Wypierdalaj. Mam połowę baterii. Jak teraz to nie zrobię, to jest GG. Mogę się od razu poddać. Ja pierdolę. Nie ma mnie, nie ma mnie. Nie ma mnie. Ja nie mam jak tu uciec. Nie mam jak tu uciec. Mam. O kurwa. O kurwa. O kurwa. No to jestem w piździe.
It's a
No to jestem kurwa w pisie. Chodź tu, szmato. Chodź tu. Mogę? Dzięki, Ash. O tu tak. Jest! Tak, tak, tak. Nie. Odpaliłem już chyba, nie? Odpaliłem? Zrobiłem tego questa? Czy ja muszę ten środkowy jeszcze nacisnąć? Pokaż mnie to. Jak ja to kurwa zdążyłem, to ja nie mam pojęcia, nie? Czy ja muszę ten środkowy jeszcze kliknąć? Chyba ta.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
Szmata z pałą. Spierdalaj. Czemu jest dźwięk, jakbym przed kimś spierdalał? Okej. Wróć do pomieszczenia ochrony, odblokuj frontowe drzwi. To już tyle? Wygrywam tą grę? To jest GG? Proszę, powiedz, że tak jest. Gdzie to było? Tu. Też szmata mi znowu wejdzie. Nie. Ty kurw.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it?
Ty kurwo jebal.
Can you? Our Lord, Sword Rider, tearing his truth into the unbelievers.
No i bardzo dobrze.
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open.
Informata. Oni to były dokumenty, ja muszę mieć wpisy. Cela ojca Martina? Ojciec Martin zawlókł mnie tu, żeby mi coś pokazać. Wydaje mi się, że mam być świadkiem jego popieprzonych urojeń. Cokolwiek się tu nie schrzaniło, w centrum tego jest ten cały doktor Wernicke. Chyba tak się to czyta. Problem w tym, że nie żyje od 10 lat. Na ścianie widnieje nabazgrany krwią napis spoczywaj w pokoju. Rest in peace. No widzę, widzę. Te. Oj, ten gorzej skończył.
Masz, bo ja nie chcę, ja tylko sobie trochę nalałam energola.
Mhm. Dzięki.
Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him.
Ty się normalny wydajesz. Dobra, tu jest safety, tu mam kolegów. Co mi kurwa pychasz? Ja kolega, mordo. Ty przynajmniej bardziej gadatliwy.
Trust them. They'll tell you it's science, but
Aha. No szczerze nie dziwię ci się, mordo, nie? Gdzie ja mam teraz iść? Czy ktoś tu sam przyjdzie? Tu Jezus Maria! Mordini! Co tu się odpierdala w tej grze? Oj, oj. Ale zostawiam mu otwarte, może wyjdzie. Ty! Tutaj to chyba gorzej skończyli, co? Pierdolę, tam jest serio, kurwa. Umieranie to jedna z przyjemniejszych rzeczy, które mógłbym tu doświadczyć. To jest chyba jakiś safe room. Fuck, baterii nie mam. Kurwa, ale jest lipa. Po ciemku będziemy łazić. Aha, chyba coś skipnąłem ważnego. Spoko. Masz pan jakąś baterię dla mnie? Przy nich często jakieś baterie leżą. No chyba nie tym razem. Ale cały czas iść do przodu. Okej. Nie! Ci, którzy chcieli mnie zjeść! Chodź na tą stronę. To jest to nie to. Poison. I ze śladami krwi. No szczerze, najlepszy quest, jaki mogłem dostać. Zapisywanie. No spoko. Jest, jest, jest. Let's go. Dobra, content widzów. Nagrywamy to. Mi ze śladami krwi. Tu się ślady kończą. No i tu... Aha. A są strzałki do góry. Bałem się, że to będzie jakiś jumpscare. Zamykaj ze sobą drzwi z powodu swoich... Co on tu... Co oni z nimi robią, kurwa, w tej grze? Muszę tu iść, tak? Mogę to otworzyć? Proszę. Boże, już psycha... Nie. Ja tu zostaję. Mi tu jest dobrze w tej celi. Ja już, wiesz, wie pan co, ja chyba z panem tu zostanę obok. Co to tam kurwa stało? To wyglądało jak ten od prosiaczka. Nie, ja tam nie chcę iść. Uaa! No i chuj. Mnie nie ma. Nie jestem, żyję. Spierdalaj. Dobra, lecę na pałę, lecę na pałę. Już tam raczej nie powinno być. Mordo, uratujesz mnie jak coś? To jest ta szmata znowu z tym kijem, która mnie wcześniej kurwa ten... Dobra, właź tu.
No idź mi z tym kijem. Kolejny z kijem! Kurwa! Kigang! Ekipa! Właś tu! Nie! O! Szczerze, nie wiem, czy było bliżej kiedyś. Dobra, poczekajmy tu chwilę. I to się zregeneruje. No zajebiście.
That we did. Paragons of patience. Job-like in the suppression of our desires. But now we Yeah.
I tu idą? Muszę wyminąć. Trzymam spację cały czas. W razie W. Dobra, nie puściłem. No, skądś kojarzę to. Co tu się odpierdala? Do łaźni. Jest łaźnia. Nie fajnie. Po co mi karta dostępu do łaźni? Showers. To? Dobry. Wpisywanie. Wyjdź. Wyjdź przez łaźnię.
My God, he vanished. Vanished without a trace. I detect sarcasm. It was my intention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait.
Chyba nie tu. Tu. Czemu te drzwi nigdy nie mogą być otwarte? Dlaczego? Tu ktoś będzie. 100%. Chyba tu. Chyba. Nie wiem, nie mam pojęcia tak szczerze. Idę na taką pałę, że nie gadaj, że oni za mną będą szli. Dobra, to byłaby akurat gruba przesada. Dobra, skoczę tu i będzie kurwa dyntka. Chuj, nie wiem, gdzie jestem. Ja pierdolę, prosiaczku. Nie. No nie gadaj, że ja wpadłem do tego koloseum. Nie. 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 Nie.
I hear a little rat. I'll make the thing stop.
Niech on se przejdzie. Ja sobie na myśl podpisuję, co? To jest dobry pomysł. Fuck, bateria mi się kończy.
To wygląda jak alternatywna droga. Tak, to jest ten od prosiaczka. Tak, to jest dokładnie on. Szmata? Nie! No to kurwa GG. Mnie nie ma. Nie przejdzie tu. Nie ma chuja. Ale on sobie może iść inną drogą. Szmato! Ja tam nie wchodzę. Boję się ciebie, spierdalaj. Chodź do tatusia, spierdalaj. Już, mordy. No spierdalaj. Dobrze, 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 tu już szmatę. Dobrze, kurwa. No nie. Daj mi spokój, co? O. Wszystko spoko, gdyby nie to, że już baterii nie mam, nie? Te! Nie wiem, nie. Szmato, szmato, nie. Nie rzucaj mnie znowu. Proszę, kurwa. Idź, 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 idź. Gdzie ja, kurwa, znowu jestem? No chuja tu miałem iść? No działa to jako tako, ale to tak naprawdę kot napłakał, nie? Ja pierdolę. Chyba, że tam przejdę. Kurwa. Dobra. Tu miałem iść? Tak, tu miałem iść. Jas, dziękuję. Teraz powiedz mi, jak ja mam tam przejść? A może serio tamtędy? Stamtąd i skoczyć jakoś tam. No to wygląda, jakby się dało skoczyć teoretycznie. O, dobra, jestem jednak ślepy. Doktor kiedyś mi powiedział, że gdyby pokazać jaskiniowcom naszą technologię, pomyślał, że to magia. Gdy pokażesz współczesnemu człowiekowi magię, pomyśli, że to technologia. No w sumie mądre. Dobra, teraz powiem... Nie, zapisywanie znowu. O, oczywiście, że tu muszę iść. Gdzieś indziej. Tam nie idę. Notatki. W tym psychiatryku ze słowem Walrider można się zetknąć na każdym kroku. Korporacji Murkow. Prowadzili tu eksperyment o nazwie Projekt Walrider, ale pacjenci mówią o Walriderze tak, jakby był jakąś postacią, jakby był duchem, demonem, czymś, co znaleziono w górach. Kładę to na kark schizofrenicznych omamów, ale właśnie coś sam zobaczyłem. Może to tylko usterka kamery, ale to miejsce tak na mnie działa. No jasne. No jasne. Oczywiście, że ja muszę iść do podziemi. Nie, jak on tu będzie, to chyba zdechnę. I są ślady krwi? No niby są. Powiedz, że tu jest wyjście. Byłoby za proste. No tu mnie pewnie będzie 40 tysięcy tych gonić. Powiedz, że chociaż ten jeden raz nic mnie tu nie będzie chciało zabić. Ten jeden, jedyny raz. Co ja tam kurwa wiesz? No spoko. Tu. Proszę, żeby to było tu. Ja mam teraz przed zjawą spierdalać. Zajebiście. Normalnie szapoba. I teraz jeszcze zjawa będzie gnoić. Spuścić wodę. Odkryć dwa zawory. Spuścić wodę.
Hello there.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że on tu musi być. No kto jak nie on? Kto jak kurwa nie on? Czy powiedz, że mnie dosięgniesz tu, co?
No beka w chuj.
No i idź stąd. Czego ja szukam w ogóle? Przekręć dwa zawory. No już wiadomo. Czyli pewnie drugi będzie po drugiej stronie tam. Mhm, to jest tam, na bank. Fuck. Jezus Maria. Oh. Wystarczy mi, że ich spotykam na każdym możliwym kroku. Tego miałem tu spuścić tą wodę? Żeby teraz kurwa schodzić nad drabiną.
Nie wiem, choć się domyślam.
Mogę to po prostu płynąć. Uff. Znajdź wyjście z kanałów, spoko. No, tu mnie coś będzie gonić. Cześć. Dobra, zejdźmy to, jestem ciekawy, co to jest. Zapisywanie. Male ward, female ward, ward. Mhm.
Wait a minute. Who are you?
Ja już nie chcę. Podziękuję. Rozumiem. Szczerze, jakby w takim tunelu mi coś wyskoczyło, ja bym się obsrał. Bro, ile ta gra jeszcze kurwa trwa jebana? No, w prawo czy w lewo? Chuj, czy mam iść w prawej strony? Zajebiście. Tylko, że coś widzę. Aha, to jest chyba ta. Ta? Nie, prawa. Co mam tu kurwa zrobić? Dobra, nie wiem, gdzie ja idę, tak szczerze, ja kurwa nic nie widzę. O, dajcie, yes, let's fucking go. Mogłem sobie te bateryjki nazbierać na samym początku. Była być cisza i spokój. To tu mogę wskoczyć? Chyba po coś jest ten boksik, nie? No, bo tylko bateryjkę. Nie, tu chyba wskoczyłem. Jaki byłby tego sens? No zajebiste przejście, nie? No i po co takie przejścia są? To jest bez sensu. Aha, nie wiem skąd to zleciało. Dobra, nie, tak szczerze? Szczerze nie, nie. Nie, nie, nie. Wystarczy na dzisiaj.